Rejestracja firmy Limited Company. Żeby zarejestrować firmę Limited Company, potrzebujemy kilku czynników, aby móc takiego coś zrobić. Po pierwsze, potrzebujemy unikatową nazwę firmy. Ta nazwa firmy, którą sobie wymyślimy, czy którą chcielibyśmy zarejestrować, nie może być już zarejestrowana w Companies House. Mogła być historycznie, natomiast firma, która posiadała taką samą nazwę, którą chcemy zarejestrować teraz, to powinna być firma, która już jest nieczynna. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy, to jest adres rejestracyjny w Wielkiej Brytanii. Ten adres to będzie albo nasz adres zamieszkania, jeżeli chcemy zarejestrować firmę na nasz adres zamieszkania, albo adres, który wynajmiemy od firmy, ewentualnie adres nieruchomości bądź biura, w którym będziemy prowadzili naszą działalność gospodarczą. I to są tak naprawdę jedyne czynniki, które na samym początku potrzebujemy. W momencie, kiedy będziemy dokonywali takiej rejestracji przez dedykowane strony albo na stronie odpowiednika angielskiego, polskiego KRS-u, czyli Companies House, to nie potrzebujemy dużo więcej. W momencie, kiedy będziemy robili to wspólnie z biurem księgowym, biuro księgowe może nas zapytać o dodatkowo dokumenty tożsamości, potwierdzenia tożsamości dyrektora i właściciela firmy oraz dokumenty potwierdzające adres zamieszkania tego dyrektora. To nie ma problemu, jeżeli faktycznie mamy jednoosobową działalność gospodarczą jako firma Limited Company, czyli jest jeden właściciel i jeden dyrektor. W momencie, kiedy tych udziałowców będzie więcej niż dwóch, czyli dwóch bądź więcej, potrzebujemy również zastanowić się nad pewną strukturą, a mianowicie nad podziałem ilości udziałów w tej firmie i będziemy musieli dokonać właśnie w trakcie tejże rejestracji podziału udziałów, czyli wartość i wysokość udziałów oraz ile udziałów i kto ile udziałów będzie posiadał w tej firmie. Oczywiście jak zakładamy działalność gospodarczą, wiemy od razu, czym działalność się będzie zajmowała, więc powinniśmy wpisać odpowiednie parametry mówiące o tym, czym nasza działalność, czym nasza firma będzie się zajmowała i wybieramy jeden z dostępnych kodów, które są na stronie Companies House, bądź określamy, czym firma się będzie zajmowała dla biura księgowego, które będzie robiła dla nas rejestrację. Więc pamiętajcie, nazwa, adres i czym firma się będzie zajmowała, chyba że firma będzie większa i będzie więcej udziałowców, jaki będzie podział, jeśli chodzi o wysokość udziałów. Jeżeli potrzebujecie rejestracji firmy, zapraszam do firmy SN Accounts, gdzie właśnie mamy dla Was ofertę na zarejestrowanie tej firmy oraz później prowadzenie działalności jako firma limited. Zapraszam serdecznie, linki w wideo poniżej. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Szymon Niestryjewski.